Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym zrobić jeszcze jedno danie, danie świąteczne, można powiedzieć, wigilijne. I to danie to będą pierożki z kapustą i z grzybami. Niby, a cóż to takiego? Kapusta, pierożki. Nie, to jest również luksus tutaj za granicą, że dostać dobrą kapustę albo leśne grzyby suszone. A więc dużo osób tego nie ma. Ja również nie miałam. Też musiałam się zastanawiać, jak wyjść z tego. I Wam powiem, że doszłam do perfekcji i właśnie ja daję produkty jakby zastępcze albo mieszam dużo rzeczy i wtedy wyjdzie coś fajnego. A więc dzisiaj Wam pokażę, jak ja robię kapustę, jak zdobywam kapustę, Wam powiem szczerze. A więc tak, tu jest taka kapusta, możecie kupić w każdym sklepie. Tu jest kapusta moja, ja sobie ukisiłam ze 3 tygodnie temu już chyba. A tutaj kupiłam sobie dzisiaj w Philipsie. To są taka sieć sklepów Philips i oni mają tam polską kapustę, Wam powiem, kiszoną. W najgorszym wypadku, jeżeli nie macie, ugotujcie sobie taką. Najpierw ją umyjcie, odcedźcie, a później na koniec, a później do wody dajcie ze 2 marchewki. Naprawdę będzie fajnie smakowało, ponieważ tu jest przekwaszone są one te kapusty. Nikt się nie domyśli, że ten farsz jest zrobiony z pieczarek, ponieważ te pieczarki trzeba dobrze przyprawić. I my je przyprawimy i Wam powiem, jeżeli Wy zrobicie z pieczarek, złączycie fajną kapustą, przyprawicie tymi składnikami, co ja Wam powiem, ten farsz do pierożków i do uszek będzie rewelacyjny. To Wam już dzisiaj mówię. Pierożki już macie. Pierożki można również te z kapustą, z grzybami smażyć na oleju. Ja już mam je na kanale dwoma sposobami. Jedne gotowane, a drugie mam smażone. Można je króciutko usmażyć z 3-4 minuty na oleju, obracać 2-3 razy i również są super. Surowo oczywiście smażymy. A więc mamy jeszcze 4 tygodnie do Wigilii i Wam powiem, że ja już chcę Wam zrobić, ponieważ mam dużo dań, które chciałabym jeszcze przed Wigilią Wam pokazać, czy ciasteczka jakieś na adwent teraz, że upiec, może jeszcze jakieś ciasto fajne, a więc chciałabym się postarać Wam jeszcze parę dań dam. Mam bardzo dużo już fajnych dań na święta, na Wigilię, barszczyk, bigosy, kaczki, gęsi, pieczenie, karkówkę, a więc naprawdę jak się robi też zakwas, możecie zrobić, macie jeszcze czas, bo 7 dni starczy na taki zakwas swój, a więc naprawdę starałem się przez ten rok, żebyście mieli dużo już fajnych dań. Wejdziecie na mój kanał, żeby na nim było wszystko. Od surówek po ciasta, Wszystko po prostu, co na co dzień można zjeść, czy co się jadło, kotlety, nie kotlety, wszystko można znaleźć już na moim kanale. Dlatego zapraszam Was bardzo serdecznie na mój kanał. Mam nadzieję, że tam wszystko znajdziecie. Spróbujcie ugotować i wtedy napiszcie, czy wyszło. Mam karpia, jak smażyć, również dwa sposoby. Mam również, jeżeli będziecie robić barszczyk, zróbcie go proszę na głowie z karpia. Czy jedna, czy dwie. Ten rosół będzie rewelacyjny. A więc mam już również pulpety z karpia, mam kotlety mielone z karpia, mieszano z inną rybą. Mam rybę po grecku, mam śledziki, a więc naprawdę sałatki, wszystko mam już na moim kanale. Dlatego bardzo serdecznie Was zapraszam na mój kanał, ponieważ bardzo dużo osób mówi, że smakuje u mnie w domu, czy jak jestem gdzieś w gościach, pomagam komuś robić, zaraz mówi, och, to widać, że ty to robiłaś, a mój bigos jest podobno najlepszy. Proszę zrobić tak jak ja, udusić to mięsko, udusić najpierw, później mieszamy z kapustą. Bierzemy takiego pierożka, albo dwa i próbujemy. A więc proszę zobaczyć, bardzo fajnie się kroją, ugotowane. Farsz również widać z kapustą. I próbujemy. Cieniutkie ciasto. Pyszne. Soli. A więc święta mogą spokojnie już przyjść. Pyszne, naprawdę. Zapraszam. Nie kleją się. A więc chyba wszystko dobrze. Tak powinno być. Zapraszam jeszcze raz, żebyście widzieli, że na tym kanale, jeżeli się zahaczycie o niego, że możecie wszystko sobie ugotować już na święta. A jeżeli Wam to wyjdzie i goście, i rodzina będą zadowoleni, to myślę, że będziecie również zadowoleni. Jak można prosić o łapki, o suby. Będę się bardzo cieszyła i bardzo dziękuję za miłe komentarze, za to, że mnie oglądacie, za to, że dziękujecie, że Wam tak dokładnie tłumaczę. A więc nieraz to musi potrwać, ale staram się, żeby nie dłużej jak 15 minut, a 10, a 12, a 9, różnie bywa, zależy co gotuję. Najgorzej jak nieraz jest tak, że pokazuję Wam ciasto, jak kleić, jak farsz, jak sos, to naprawdę Wam powiem, to jest około półtorej godziny pracy i ja Wam ścinam w 15 minut. To jest naprawdę sztuka, ponieważ ja się nie znam za dobrze, ale staram się jak mogę, żebyście mieli w jak najkrótszym czasie to pokazane i jak staniecie do gotowania, żebyście wiedzieli, jak to idzie po kolei, żeby Wam wyszło dobrze. I teraz przechodzimy do przygotowania sobie tej kapusty kiszonej. Tutaj mam około 2 litry wody. I teraz tak, biorę tą zwykłą kapustę, ponieważ to jest pod Polonię, a więc taką macie przeważnie. Ktoś ma polską, to jest fajnie, ale zaraz Wam pokażę, jak ona wygląda, ta właśnie kupiona niemiecka. Oni mają tą kapustę bez marchewki. Widzicie? To jest kapusta taka, winna chyba. Tutaj mam moje, 400 mam gram mojej. I jeszcze damy tą kupioną, co już wspominałam w tym Philipsie. A więc możemy spokojnie sobie kapustę również wymieszać z różnymi, jak mamy, 2, 3 różnego rodzaju. Spróbuję tą. Oj. Też kwaśna, bardzo kwaśna. Ale chociaż ma marchewkę. Teraz ja ją tutaj mieszam w tej wodzie, żeby się ona dobrze wypłukała. Spróbuję, jak ta całość jest kwaśna, czy mocno, czy nie. Odcedzę ją raz i po prostu nastawiam do gotowania. A więc proszę się nie zrażać. Jeżeli będziemy robić kapustę, farsz na pierożki z kapustą i z grzybkami, robimy sobie od razu więcej farszu, żeby zrobić sobie z tego uszka. Żebyście nie musieli sobie dodatkowo robić. Teraz tak, odcedzam tą wodę i teraz sobie uzupełniam znowu, tak, żeby było zalane. I to, co ja jeszcze daję już tutaj do tej kapusty, to jest pół łyżki, z pół łyżki oliwy, smalcu. Wtedy ona będzie taka łagodniejsza, można powiedzieć, nie będzie tak kwaśna. To są 2 liście laurowe i parę ziarenek ziela angielskiego. A więc nastawiam teraz. Mogę sobie przykryć i jak mówię, czekam, aż się zagotuje. Po zagotowaniu z pół godziny. I teraz w międzyczasie przechodzę już do krojenia sobie tych pieczarek do tego farszu.
A więc przechodzę teraz do krojenia tych pieczarek i Wam powiem, że kroję na drobniutką kostkę, taką jak sałatkę, na pół centymetra. W jedną stronę możemy sobie jeszcze zraz, czy najpierw tak I później co pół centymetra. Ta kostka ma być drobniutka, ponieważ będziemy dawać ją również do uszek. I robimy od razu farsz na uszka. Taka pełna łyżka to są 2 łyżki płaskie masła. I roztapiam. Kroimy pół cebulki, bardzo drobniutko. Możecie na desce sobie pokroić. Z pół cebulki. I do tego 2 ząbki czosnku. Jeden, taki większy. Do tego wrzucamy te pieczarki nasze. Ale to już pięknie pachnie masełkiem, czosnkiem, cebulką. Naprawdę, jak tak zrobicie, to powiem Wam, będą pyszne. A więc tak, podsmażyło się już 2 minutki, zaczynam już doprawiać, czy przyprawiać. Tak, płaska łyżeczka soli, mała, pieprzu czarnego również, proszę się nie obawiać, nie będzie za dużo. Czarny, płaska łyżeczka. Pieprzu ziołowego również płaska łyżeczka. Pół, to jest końcówka. Damy, nie zaszkodzi. Tutaj proszę zobaczyć, z tego pół kilograma aż tak dużo nie mam. Odkładam raz, 2, 3, 4, 5, 6 łyżek na te uszka, bo uszka to wiadomo po małej łyżeczce się nakłada. Zależy, ile chcecie mieć. A więc możecie tak zrobić, że dajecie kilogram pieczarek. Troszeczkę wtedy więcej soli, pieprzu.
I teraz przechodzimy do zrobienia tego ciasta na maślance bez maślanki. To znaczy daję tylko i wyłącznie mleko i do tego mleka daję pół łyżki masła. I to będzie jak nasza maślanka. Czyli proszę się nie martwić, nie obawiać się, że Wam coś nie wyjdzie. Zaraz Wam to pokażę. To jest ciasto uniwersalne, można robić z niego pierożki, jak również uszka. Tutaj zagrzałam już mleko, 200 ml. I do tego mleka teraz ciepłego, dosyć ciepłe, daję to masło, żeby ono nam się tutaj rozpuściło. Jeżeli na przykład Wam zabrakło, macie tylko 100 ml mleka, dolejcie wody. To też będzie dobrze. Pół kilograma mąki, tyle potrzebuję. I do podsypania tutaj mam około, mam tutaj 80 gram do podsypania, bo na pewno będzie coś potrzeba. Łyżeczka, dobra łyżeczka mała, czubata, można powiedzieć, soli. Jedno jajko.
I teraz już robimy ciasto na uszka i na pierogi. I pomału już dolewam. I to już jest dobrze wszystko. Bo ciasto nie może być w ogóle za suche. To lepiej troszeczkę podsypać mąką, bo jak Wam się zrobi takie dosyć twarde, to Wam będzie ciężko to później rozrobić. Ono ma się dobrze połączyć. I to jest perfekt, tak. I dopiero teraz na tej desce wyrabiamy. I proszę zobaczyć, ciasto już jest wyrobione. Bierzemy do ściereczki i zawijamy i odstawiamy. Teraz mi się tutaj smaży już cebulka na oliwie. Troszkę mało, damy jeszcze. Musicie mieć z 5-6 łyżek oliwy. A więc proszę zobaczyć, zanim się kapusta ugotowała, te 35 minut mam już usmażoną cebulkę, mam już zrobiony farsz na uszka. I teraz już musimy na pewno te wszystkie ziarenka wyciągnąć. Ja nie lubię. Powiem Wam tak, kwaśna, ale nie za kwaśna aż tak. Jeżeli by Wasza kapusta była bardzo kwaśna, to musicie z 2 razy popłukać. Ale zostawcie proszę kapustę lekko kwaśną. Ona nie może być wypłukana, bo Wam nie będzie smakowała. A więc my możemy sobie zrobić ten farsz wcześniej, nawet dzień wcześniej, 2 dni wcześniej, dopiero ciasto. Ja teraz Wam pokazuję. A więc ja mogę jeszcze raz to wycisnąć, ponieważ tu nie powinno być wody. I teraz tak, widzicie? Biorę tak jakiś nóż dość ostry, najlepiej taki z piłką, i on te wszystkie włókna w tej kapuście przekroi. Najpierw potrzebujemy ten garnek troszeczkę wyższy, albo jakąś wyższą patelnię, albo jakiś rondel wyższy. Albo ja Wam dzisiaj pokażę, że w takim garnku, również z tym grubym dnem, jak macie taki garnek, proszę sobie w tym usmażyć. Wygodnie można wymieszać, nic Wam nie będzie uciekało z patelni. I teraz nalewamy tutaj na tą ilość 2 kilo tutaj tej kapusty ze 3 łyżki oliwy albo masła waszego tego klarowanego, albo smalcu, jak ktoś lubi, albo może. Ta kapusta musi być pięknie teraz usmażona. Ale zanim ona się usmaży, czy zanim ją wrzucimy, kroimy te nasze dwie większe cebule. Potrzebne, koniecznie.
Proszę zobaczyć, lekko się zarumieniła i to wystarczy. Teraz do tego daję tą wszystką kapuchę. Bo Wam powiem, że dobry pierożek to jest nie tylko dobra kapusta, dobre grzybki, ale połowa sukcesu w dobrym pierogu to jest również przyprawiony dobrze farsz. Daję taką czubatą łyżeczkę soli. Musi być. Pieprzu również taka mała łyżeczka, płaska. On jest taki troszeczkę grubszy, ale musi być. Farsz musi być doprawiony, przyprawiony, wtedy będzie smakował. Troszeczkę słodkiej papryki, z łyżeczkę małą również. Nie zaszkodzi. Jak zauważyliście, ja ten farsz smażę jeszcze. I również tutaj daję jeszcze z 2 liście, tutaj z łyżeczkę małą tej mojej czubrycy. I to jest co najważniejsze, co jest tutaj właśnie w tym przyprawianiu, to jest pieprz ziołowy. Jego w takiej kapuście nie może zabraknąć, a więc dajemy z 2 łyżeczki nawet pieprzu ziołowego. Zapach. Super. Jak już się tak troszkę podsmaży, dajemy te pieczarki. Tak to już wygląda, a więc kapusta z grzybami. Lubię, jak jest grzybów mniej jak kapusty. I teraz tak. Farsz na pierożki już jest zrobiony. Pierożki małe do barszczyku wyszły, czy uszka. Teraz przechodzę do tego farszu. Bułki z łyżkę chcę dać, ponieważ tu jest również troszeczkę tłuszczu i ona fajnie wejdzie, ten tłuszcz, do środka i nie będzie nam się tak kleił przy nakładaniu, a tego nie wyczujemy. Robimy ruloniki jak na kopytka. Średnica około 2,5 cm, żebyście wiedzieli mniej więcej, jak to ma być. Kopytka macie również na moim kanale już. I teraz kroimy około 2 cm, w zależności jak gruby ten rulon, jak chcecie mieć grube te pierogi, a więc około centymetr, około centymetra. I zaczynam już wałkować cieniusieńko na 2-3 mm. I teraz staram się nakładać już również, jak każdy pierożek, taką płaską łyżkę i zostawiamy ten brzeg troszeczkę wolny na sklejenie. Jak za dużo, możemy jeszcze troszeczkę ściągnąć. Musi być tutaj wolne do
Zamknięcie tego pierożka. I już jest gotowe. Niektórzy robią tak, że biorą widelec i czubkiem widelca gdzieś tak z pół centymetra jeszcze ugniatają ten brzeg, że on tak wygląda. Proszę zobaczyć. Nawet ciekawie. I teraz proszę zobaczyć, wkładamy te pierożki już na gotującą się wodę. Woda była już po gotowaniu tych uszek. I mieszamy leciutko. Doprowadzamy do wrzenia. One muszą po prostu wypłynąć. I jak wypłyną, to ze 3 minutki wyciągamy. Ciasto musi być ugotowane. I proszę zobaczyć, podniosły się, wypłynęły do góry. Od razu zmniejszam na pół, żeby nam się nie rozsypały. I wyciągamy. I zobaczcie, znowu mam pół szklanki wody i to wszystko, co ściekło, troszeczkę poleję. Lekko, żeby mi się tutaj nie skleiły. I teraz mam tutaj taki półmisek. Te pierożki daję na ten półmisek i wylewam cebulką. Proszę zobaczyć następne pierożki na kanał. Można powiedzieć, że wigilijne. I można powiedzieć głównie, czy pod Polonię, ale nie tylko. Pod wszystkich, jeżeli nie macie kapusty, jeżeli nie macie odpowiedniego na przykład odpowiednich grzybków, proszę zobaczyć, pierożki również wyjdą. Naprawdę będą smaczne. A więc zapraszam. Dzisiaj Wam pokazałam również, jak nie macie maślanki, jak można zrobić ciasto pyszne, które się fajnie lepi czy klei. Uniwersalne do wszystkich pierożków, a nawet na te uszka, które będziemy robili. Może jeszcze jednego spróbuję albo zrobię zdjęcie. Wstawimy do internetu. Dziękuję bardzo. I z tymi pierożkami życzę wszystkiego najlepszego jeszcze w tym roku, jak również na święta. Zdrówka przede wszystkim. Do widzenia.